Projekt Obscura. Miejsca, których nie ma na mapach. Wspomnienia, których nikt nie zapisał. Nie wszystko, co święte, przychodzi z burzą. Czasem to ziemia, cicha, wilgotna, pulsująca życiem, jest największą mocą. Czasem to ona nosi imię Mokosz. W głębi pradawnych lasów, gdzie mgła tańczy nad mokradłami, a ziemia pulsuje życiem, narodziła się ona. Bogini, której imię szeptano z szacunkiem, a obecność odczuwano w każdym ziarnie, kropli deszczu i kobiecym śpiewie. To opowieść o matce wilgotnej ziemi, strażniczce płodności i opiekunce kobiet. Mokosz to jedno z nielicznych żeńskich bóstw w słowiańskim panteonie. Jej imię wywodzi się od prasłowiańskiego rdzenia mok, oznaczającego mokry lub wilgotny. Symbolizowała życiodajną wilgoć ziemi, niezbędną do wzrostu roślin i płodności. Była uosobieniem Matki Ziemi, karmicielki, która daje życie i przyjmuje je z powrotem. Jej atrybuty, kądziel, woda, deszcz, wskazywały na cykliczność, przemianę, cierpliwość. Wierzono, że dotykając mokrej ziemi, dotykasz Mokoszy. Ale nie była jedynie dobrą matką. Potrafiła też karać, zasuszać zboża, odbierać płodność, sprowadzać nieurodzaj. Wszystko było zależne od harmonii, od szacunku, od relacji człowieka z naturą. W mitologii słowiańskiej Mokosz często łączona była z Perunem, bogiem burzy, oraz Welesem, władcą zaświatów. Niektórzy badacze widzą w Mokoszy dopełnienie Peruna nie poprzez walkę, lecz równowagę. Perun to niebo, grom, męska siła. Mokosz, ziemia, woda, kobiecość. Wspólnie rządzili światem. Jeden bez drugiego byłby pusty. Inni twierdzą, że bliżej jej było do Welesa, boga podziemi, magii, przemiany. Z nim dzieliła powiązanie z wodą, płodnością, cyklami życia. Symbolizowała równowagę między ich przeciwstawnymi siłami, nieba i podziemi. W niektórych opowieściach to właśnie Mokosz godziła ich spory, przynosząc harmonię światu. Mokosz była patronką kobiet, szczególnie tych zajmujących się przędzeniem, tkactwem i opieką nad domem. Wierzono, że nadzoruje prace domowe, a jej niezadowolenie mogło przynieść nieszczęście.
Kobiety pozostawiały dla niej ofiary w postaci nici czy wełny, prosząc o błogosławieństwo dla rodziny i urodzaju. W czasach, gdy człowiek zapomniał, że żyje w rytmie natury, Mokosz staje się przypomnieniem, że wszystko ma swój czas, że ziemia nie należy do nas, to my należymy do niej. Jest też przypomnieniem kobiecej siły, nie tej spektakularnej, ale tej cichej, nieustępliwej, budującej życie dzień po dniu. Choć z nadejściem chrześcijaństwa kult Mokoszy zniknął z oficjalnej mapy wierzeń, przetrwał w postaci ludowej świętej, czasem utożsamianej z Matką Boską Zielną lub opiekunką plonów. W opowieściach ludowych można usłyszeć echa dawnych rytuałów. Kobiety, które obchodziły pola, zbierały zioła na mokosze, zaklinały wodę i ziemię. Choć nie przetrwały żadne pisane księgi słowiańskich wierzeń, ślady jej kultu są obecne w folklorze, legendach i topografii. W dniu dwudziestego piątego października, uważanym za święto Mokoszy, odprawiano rytuały błagalne o urodzaj, ochronę przed zimą, zdrowie dzieci. Nie przypadkiem dzień ten zbiegał się z końcem sezonu rolniczego i początkiem ciemniejszej połowy roku. To właśnie Mokosz decydowała, czy ziarno przetrwa. Posąg Mokoszy stał w Kijowie obok innych bóstw panteonu Włodzimierza Wielkiego. Po przyjęciu chrztu przez Ruś jej kult został zakazany, a miejsce Mokoszy zajęła świętego Paraskewa, której dzień obchodzono w piątek, podobnie jak wcześniej święto Mokoszy. Choć oficjalnie zapomniana, Mokosz przetrwała w ludowych wierzeniach i obrzędach. Jej obecność odczuwano w rytuałach związanych z płodnością, urodzajem i kobiecymi pracami. Dziś jej imię przypominają nazwy miejscowości, a jej duch wciąż żyje w opowieściach przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Kiedy następnym razem poczujesz rosę pod stopami, zastanów się, czy to tylko woda, a może to ona, Mokosz, znów przemawia. W cieniu drzew, w szumie strumieni i szeptach wiatru, tam wciąż można usłyszeć echo Mokoszy, bogini, która uczyła szacunku do ziemi, życia i kobiecej siły. Czy potrafimy jeszcze wsłuchać się w jej głos? Projekt Obscura, słowiańskie cienie przeszłości, które wciąż oddychają pod skórą świata.